Witam Was serdecznie i proponuję, byśmy ten dzisiejszy filmik potraktowali jako takie zaproszenie do większego już filmu pełnometrażowego o Dziadach części trzeciej. Dziś tylko krótko, dlaczego Dziady część trzecia Adama Mickiewicza to dramat y, romantyczny. Po pierwsze, mamy zerwanie z zasadą trzech jedności. Nie występuje tutaj jedność czasu, miejsca i akcji. Po drugie, łączenie realizmu z fantastyką. Realizm chociażby w scenie więziennej łączy się z fantastyką chociażby tam, gdzie pojawiają się diabły, ale też wydarzenia jakby na granicy prawdopodobieństwa zdarzeń, chociażby śmierć doktora rażonego piorunem. Synkretyzm rodzajowy i synkretyzm gatunkowy. O tym będziemy mówić dużo i szczegółowo. I wreszcie fragmentaryzm. Pojawiają się różne wątki, które ze sobą luźno się łączą i urywają się w sposób niespodziewany. Mamy też bohatera romantycznego, nowy model bohatera romantycznego, którym oczywiście jest Konrad. I wreszcie do głosu dochodzi tajemniczość i ludowość. I tyle w największym skrócie, a więcej już w takim dużym filmie. Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.